Hej, dzisiaj robimy ciasto ucierane. Zapraszam do oglądania. My już tu mamy rozgrzany piekarnik do 180 stopni. Formę do pieczenia też już mamy tu natłuszczoną i opruszoną bułką tartą. Więc 200 gram masła pokrojonego na kawałki. Pokrojonego na kawałki. Już tu też mamy pokrojone. I tu hops. Cyk. Zakładamy miarkę i całą pokrywę naszego naczynia miksującego. To nam się tu będzie masło roztapiać, a my się widzimy za 4 minuty. Już nam się tu masło roztopiło. Teraz przelewamy do naszego pojemniczka. Hop. 200 gram cukru. Cyk. Dwie łyżeczki cukru waniliowego. Cukier waniliowy. Hop. 3 jajka. Zakładamy pokrywę z miarką. I to nam się będzie mieszać, a my się widzimy za 1,5 minuty. Już nam się to wszystko wymieszało. Teraz dodajemy roztopione masło do tego wszystkiego tutaj. Hop. 200 gram mąki pszennej.
Hop. 50 gram skrobi ziemniaczanej. Hop. Łyżka proszku do pieczenia. 80 gram mleka. Zakładamy pokrywę z miarką. I tu nam się będzie wyrabiać ciasto, a my się widzimy za 1,5 minuty. Już nam się tutaj wszystko wyrobiło. Teraz ciasto przelewamy do tutaj naszej blachy, którą przygotowaliśmy. I układamy w nim, u nas to będzie jabłko, żurawina i czekolada. O. O, tutaj wydłubiemy wszystkie resztki, co nam tu zostały. Bo dużo tych resztek zostało, żeby się to nie zmarnowało. Hop. I chyba już, o, jeszcze tu i jest git. Jeszcze tu tak zostało więcej. O.
Nasze ciasto. Sobie damy na to. I my damy na połowę jabłko i żurawinę, a na drugą połowę czekoladę. Bo u nas nie wszyscy lubią jabłko. Więc układamy. Hop. Hop. Jeszcze czekolada. Hop. Ułożyć pyk. I teraz pieczemy to 40 minut i w sumie ciasto gotowe. Więc widzimy się na efekcie końcowym. Już nam się tu wszystko zrobiło. Tak oto wygląda gotowe ciasto. I ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.